Witajcie w mojej pysznej kuchni. Dzisiaj pokażę Wam, jak przygotować przepyszne pomarańczowe ciasto z gotowanych pomarańczy. Zapraszam do oglądania. Do jego przygotowania będą nam potrzebne dwie średniej wielkości pomarańcze, dwie szklanki mielonych migdałów, szklanka o pojemności dwieście pięćdziesiąt mililitrów, jedna szklanka cukru, pół kostki masła, czyli około stu gramów, cztery jajka oraz jedna łyżeczka proszku do pieczenia. Bierzemy garnek, wkładamy do niego umyte pomarańcze, zalewamy gorącą wodą. Garnek stawiamy na małym ogniu i gotujemy przez około półtorej godziny, aż pomarańcze staną się miękkie. Pomarańcze ugotowane wyjmujemy z wody i studzimy. Można pokroić na mniejsze kawałki, żeby szybciej przestygły. Kiedy pomarańcze trochę przestygły, usuwamy pestki i blendujemy pomarańcze. Gotowe. Odkładamy na bok. Do małego garnka przekładamy masło i roztapiamy na małym ogniu. I roztopione masło odkładamy do całkowitego wystygnięcia. Bierzemy średniej wielkości miskę, wbijamy do niej jajka, wsypujemy cukier i miksujemy przez kilka minut do momentu uzyskania jasnej, puszystej masy. Gotowe. Dolewamy przestudzone masło, zblendowane pomarańcze. Przez chwilę miksujemy.
Wsypujemy migdały oraz przesiewamy proszek do pieczenia. Mieszamy. Bierzemy formę wyłożoną papierem do pieczenia. Moja forma ma średnicę dwadzieścia centymetrów i przekładamy do niej ciasto. I tak przygotowane ciasto pomarańczowe wkładamy do piekarnika nagrzanego do stu osiemdziesięciu stopni, grzanie góra-dół bez termoobiegu, na środkową półkę na około czterdzieści pięć minut. Ciasto gotowe, pozostawiamy go do ostygnięcia. Jeśli spodobał Wam się mój przepis, zostawcie proszę łapkę w górę oraz subskrybujcie mój kanał, żeby być na bieżąco z nowymi pysznymi przepisami. Bardzo dziękuję za obejrzenie tego filmiku i do zobaczenia wkrótce.